Elo, to ja Ksawery i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Już ostatnim na dzisiaj, ponieważ jest dwudziesta pierwsza trzydzieści osiem i zaraz idę spać i zagramy w Ski Jumping. Jutro może być jakaś nowa gra, lecz to co zobaczymy. Ym, więc no. Mm. Jaką by tu skocznię wybrać? <coughs> E, co żem kliknął. Wiecie co? Może nie będę tylko trenować, tylko może gdzieś tutaj. O, tutaj są opcje tego lądowania. Nie jest mi cały niebieski, ale lubię niebieski. No to może zrobimy kody, profil, drużyna, kompis. Będziemy może karierę dalej robić. Moja kariera jest taka średnia, lecz i tak dobra. Średni skok. I w ogóle zostawcie lajka. I w ogóle mnie M P P dwa, który już nie wie jak się skacze, bez i na ta. Inaczej się ląduje. To mi trochę rozwalił tą karierę, ale no. W ogóle niektóre filmy mają dużo wyświetleń, za co dziękuję bardzo. A, to jest nowy, dobra, to jest nowy. Mam dwa tysiące euro. Za co dziękuję, że tyle osób. Jeszcze będę musiał zobaczyć, ile osób nie oglądnęło. O, to, to będzie musiał się uczyć M P P dwa. Sam sobie zrobił tutorial. Tutorial. No. Kariera. No to dalej. Może wyskok lotu, skacz. Nie jak skakać, tylko y, kariera, skacz. O, dobra, teraz skocznia osiemdziesiąt pięć, ta sama chyba. No, ta sama. Chyba, proszę mnie poprawić w komentarzach i zostawcie łapkę w górę. Jak skoczę więcej niż pięćdziesiąt metrów, to zostawiacie lajka.
Skoczyłem więcej niż pięćdziesiąt metrów, więc zostawiacie lajka, jakby jak będziecie mogli, nie? No w sumie bardzo mało ludzi ogląda moje filmy, no ale rzadko się pojawiają takich małych youtuberów. Mam trzy tysiące euro. Za trzysta euro sportowe narty, kaskę. Dobra, wydałem swoje wszystkie oszczędności, żeby, nie wiem, żeby po prostu pewnie było lepiej. O, i tutaj może po, po, pobijemy rekord. No, taki skok. Czyli się dostałem, dobra. Dobrze, dobrze, bo się dostałem. O, i teraz nie wiem, czy się dostanę. <coughs> Nie dostałem się. Będę zbierał te punkty na, na razie. Dobra. osiemdziesiąt trzy metry powinno wystarczyć. Bo w Estonii to jest takie, jak będzie, powy-, chociaż będzie dziewięćdziesiąt, to jest nieźle, bardzo nieźle. No, to jednak nie damy rady. Bo Filańczyk skoczył dziewięćdziesiąt dwa. No, nie, nie wiem, czy się jednak dostaniemy. Nie, nie dostaniemy się. Adam Małysz, widziałem go tam na górze. A nie jego. A ja się, ja żem przyszedł. Oj, teraz to na pewno. Adam my, jest Adam Małysz, ale na drugim miejscu, nie. Ja żem w ogóle jeden raz wygrał, nie? Te takie. Sponsor kariery. Zarobił mi dziewięćset. Dobra, będę zbierać pieniądze, ale na razie to bym se kask naprawił.
Zawody. O nie, jaka mała skocznia. Ja no... Ej, rekord to jest sto dwa metry. Ej, to Polska naprawiła, naprawiła. sto dwa metry, jak Adam Małysz. Tylko paręnaście centymetrów. Udało mi się telemarka. Nie, jeden dosłownie punkt zabrakł. Nie, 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 nie. Dobra, teraz się nie poddam. Patrzcie na to. Jesteśmy w Rosji. sto dwadzieścia. Pięknie. Jest! Ledwo, ledwo moja kariera. Oj, na styk. Jak najdalej. No to się nie dostaniemy. Mamy cztery tysiące euro. Wybicie też jest dobre. Dobra, teraz nie mogę zawieść się. O nie! To się nawet nie dostanę na pierwszej. Co nie? Jest ledwo. sto dziewięć, lepiej. Lecz to nie wystarczy na... Na, no, na... Na dojście, na... A nie! A, a tak, a nie, dobra, to jest teraz ważny skok, pewnie na styk. sto osiemnaście, nie najgorszy skok. Jest. Mam pięćdziesiąt jeden euro.
Dobra, już nie mam za dużo w banknocie. No, jaką ja mam formę? To dosyć słabą. Buty. Czerwony jest szybki, więc możemy tak zrobić. A dobra, nowy, nowy strój. Dobra. Ile żem nagrał? Patrzmy. O dziesięć minut. No to dobra, mam nadzieję, że film wam się podobał. W następnym filmie nagram jakiś inny filmik. Więc no. Mam nadzieję, że się filmik podobał. Do widzenia. I pa!